Swoim życiem. Ja nie jestem Krystian Glazewski głodna i nie jestem głodna. Co ja miałam powiedzieć? No wujek to jest złoty człowiek, wujek to jest zajebisty. Wujek to jest jedyny normalny człowiek z całej rodziny. Wujek jest zajebisty. Co ja miałam tam jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Pozdrowisz, pozdrawiam. Coś miałam jeszcze powiedzieć. Nie wiem, co miałam powiedzieć. No wujka, co masz fajnego? No wujka masz, to masz fajnego właśnie. No mam fajnego właśnie wujka, Sandra, masz rację. Pozdro wujka. Pozdro dla wujka. Wujek już pewnie śpi i jest zamknięty albo się modli. Nie wiem. Dziękuję, proszę bardzo. Thank you very much. Że coś takiego. Owijamy twoje zdrowie. O kurczę. Kokalko. Ty jesteś chłopakiem? Kokalko? Ty mi będziesz płaciła abonament, a kto kurwa? Taćnia! Myślisz, że ja kurwa będę sobie sama płaciła abonament, a przede wszystkim za swoje pieniądze? Ty jesteś głupia! Ty jesteś głupia! Ty jesteś popierdolona! Jak lato z radiem. Popierdolona ona! Pojebana jak lato z radiem. A do tej szkoły na florystkę to już złożyłaś papiery już dawno, Sandra. Już dawno, Sandra, jeszcze jestem dawno zapisana. Ale jeszcze nie wiem, czy nie będę rezygnowała, ale chyba nie, nie będę, nie wiem. Czy wujek ma żonę? Nie ma żony. Ani dzieci. No i dobrze, że nie ma żony i dzieci. Jeszcze żona mu potrzebna do szczęścia. Wujek to sam wie, że żyje tak naprawdę. Nie rezygnuj. Właśnie nie wiem, kurwa, miałam jechać tych, nie wiem, tego Rafatusa nie wiem. Też dzisiaj patrzyłam te robotę, to są roboty przez agencję w Niemczech bez języka i z zakwaterowaniem, a nawet są bez zakwaterowania, ale też są, szukają na przykład na produkcję tam par i najlepiej by było pary, nie? Czyli we dwójkę. No ale kurwa przecież on ma pracę, no to ja nie wiem.
Bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista. Jakie moje dziecko? Ja nie byłam w żadnej ciąży. Ja nie byłam w żadnej ciąży, nie miałam żadnego dziecka i nie byłam w żadnej ciąży, ani nie byłam, ani nie jestem. Ani na razie w sumie, nie wiem, nie planuję być. Cześć Marenka, co porabiasz? Siedzę sobie, nic nie robię. W sumie live'a robię teraz. W jakim mieście jest Rafał? Nie wiem, gdzie jest Rafał. Co mnie interesuje, w jakim mieście jest Rafał? Nie wiem, gdzie jest Rafał. A jakbym nawet kurwa wiedziała, to i tak bym ci nie powiedziała. Gówno bym ci powiedziała. Jakbym wiedziała i się dowiedziała. Łączy się z Rafatusem. Nie wiem, co robi Rafatus. Nie wiem, co robi Rafatus. Co robi Rafatus? Nie wiem. Nie wiem, czy się z nim połączę. Chyba się nie połączę. No bo nie wiem, co robi i czy nie jest zajęty. Jedź do Łodzi, dymy będą. Ja do żadnej Łodzi nie jadę, żadnych dymów nie będzie. Luźny live'ik, hihi. No, luźny live'ik. No, luźny w sumie taki, takie, wiecie. W sumie takie pytania i odpowiedzi mogłabym zrobić. Taki Q&A dzisiaj jest. Pytania i odpowiedzi, że macie jakieś do mnie pytania, to możecie je zadawać śmiało. Takie Q&A dzisiaj właśnie pytania i odpowiedzi. Przecież Rafał jest koło Bremen. Nie wiem, gdzie jest Rafał. Czy koło Bremen, jakiś Bremen. Nie wiem, gdzie jest Rafał. Koło Bremen? Nie wiem. Nie wiem nawet, gdzie to jest i w ogóle. Jak tam życie leci? No jakoś leci, pomału do przodu. To pytanie z priv. Jakoś leci, pomału do przodu. Oby tak dalej. Lato czy zima? Lato i zima. Są plusy i minusy latem, są plusy i minusy zimą. Odpowiedz na wszystkie pytania. Postaram się, Marlenka. Dobrze powiedziałam. Postaram się odpowiedzieć, Marlenka, na wszystkie pytania. Pytanie na spriv. Wolisz słodkie czy słone? Słodkie. Jesteś ambasadorką Avon? Konsultantką jestem w Avon. Nie ambasadorką, tylko konsultantką, ale chciałabym zostać ambasadorką i chyba... Nie, czekajcie. Jestem konsultantką, ale pewnie zostanę liderką w Avon. Chciałabym zostać liderką. W sumie tam już składałam, wypełniałam i muszę zadzwonić do swojej tej, tam co mi pomaga, tej swojej liderki, bo jestem konsultantką Avon. Rafał czy Damian? Rafał i Damian. Rafał i Damian. Pizjo.
Co ja miałam powiedzieć? Zarobki w Avon są ok, da się wyżyć? Tak, da się wyżyć. Zarobki w Avon są ok. Siemka Marenka i co z tym Gdańskiem nie jedziesz? Gosiulka, nie pojechałam, bo się z Damianem pokłóciłam, pogniewaliśmy się, pokłóciliśmy się. Było straszna, zadyma była. Teraz już jest z Damianem wszystko w porządku. Damian nawet zdjęcie mi polubił, mój przyjaciel. Czy Justyna to ładne imię? Podoba mi się Justyna. No ładne. Podoba mi się imię Justyna. Ładne to jest imię. I się podoba też Laura bardzo. Laura to też ładne imię. Jakbyś miała wybrać teraz jednego tylko, to Rafał czy Damian? Żadnego bym nie wybrała, bo Damian jest moim przyjacielem, a Rafał to mój kolega. Mój ziomek, mój ziomek. O, mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Nie ma tu drugiego takiego kota jak mój ziomek. <laughs> Nie, kocurem i kotem to jest <laughs> przyjaciel. Ziomek, mój ziomek, mój ziomek. Kiedy wbijasz do Sielec? Wczoraj miałam być w Sielcach, ale nie pojechałam, zjebałam sprawę. W szkole. Kurwa no, zła sama ja zła, teraz jestem na siebie tak naprawdę. Nie ma drugiego takiego kota jak mój ziomek. <laughs> Mój ziomek, mój ziomek. Dobra, ja chyba kończę tego live'a, nie chcesz mi się gadać. Morze czy góry? Morze czy góry? Morze. Wybieram morze. Może połączysz się z proboszczem? Nie, nie, połączę się z proboszczem i się nie łączę. A wczoraj co miałeś w tych Siedlcach? Wizytę u stomatologa. I zjebałam, nie pojechałam. I to miała być pierwsza wizyta w nowej przychodni stomatologicznej. Pierwsza wizyta i nie pojechałam, zjebałam. I dzwoniła pani z rejestracji i nie odebrałam, bo spałam. Rodzina czy kariera? Rodzina. Byłeś już kiedyś w górach czy nad morzem? Byłam nad morzem i byłam w górach. Ale to było bardzo, bardzo dawno temu, jak byłam nad morzem. Nad morzem byłam, jak miałam 16 czy 17 lat, Sandra. A brzydkie imiona to jakie? Nie wiem, jakie są brzydkie imiona. Jakie imiona mi się nie podobają? Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie chcę się teraz myśleć.
Nie dojdzie mi pizza z pyszne.pl i niech nikt tam nie pizzy żadnej ten. Jestem sama mogła zamówić i mogłabym. Zawodówka WS Liceum, WS Technikum. Zawodówka Liceum dla dorosłych. Zawodówka Liceum dla dorosłych i szkoła policealna. Co to? Kto to? Co to? O, dobra, nieważne. Dobra fota dzisiaj. No, dobra, zajebista też mi się podoba. Czy ja nie powiedziałam, że ja jestem nie w humorze? Czy ja powiedziałam, że jestem... Lubi pizzę czy kebab? Pizza i kebab. Kebaba też lubię. I pizzę też. A jaką lubisz pizzę, Marenka? Ser, szynka, pieczarki. To najlepsza jest pizza. Kaprinowska. Ale najlepsza ser, szynka, pieczarki. Z Rafatusem chodziłeś do liceum? Tak. Razem do jednej klasy chodziliśmy się. Rafatus mi pomógł się przenieść. I dzięki niemu tak naprawdę przeniosłam się do jego klasy, byłam w jego klasie. Ale zajebistą mieliśmy klasę i sporą. Ile w klasie było osób? 40 czy 50? I było dużo osób takich starszych też. No i dobrze w sumie. Już wiemy, Marena ma Samsunga. Tak, Samsunga mam, no. Jednej i drugiej nie lubię. Bo jedna i druga to kurwa. A maturę zdawałaś? Nie, nie zdawałam, Sandra, matury. Już ci wysyłam, Marcin Paprocki, adres najpierw. Już! I zamawiasz mi pizzę. Przelej mi. Marena, masz Samsunga S21, jak chciałeś różowy? Nie, nie mam Samsunga S21. Tylko mam Samsunga A22. Podaj jej blika, to sama sobie zamówi pizzę, Sandra. Niech mi przeleje tatuaże, kolczyki, tatuaże. Właśnie a propos tatuażu. Tatuaż, to bym chciała sobie zrobić tatuaż, dziarę na ręku. Dziara na ręku, tatuaż. Podobają mi się ogólnie tatuaże. Damian ma zajebiste tatuaże, w szczególności ten na szyi ma zajebisty, tą sowę. Z tymi skrzydłami.
Nie, nie wystarczy w liceum dla dorosłych chodzić, żeby skończyć szkołę, kurwa. Trzeba pracę pisać, rozprawki pisać, pracę, sprawozdania i pracę, kurwa. Jak ja, kurwa, pisałam pracę, miałam pracę na biologię napisać i miałam do wyboru 3 tematy, nie? I spośród tych tematów miałam jeden temat wybrać i opisać go i wszystko i w ogóle i w szczególe to jak zaczęłam pisać, to facetka, jak napisałam pracę z biologii na 3 strony na temat serca, jak się zbudowy serca, z czego się składa serce, z czego zbudowane serce, to pani od biologii była w szoku, bo jak zobaczyła tą pracę, to myślała, że ta praca to nie jest jednej osoby, tylko 2 czy 3 osób, bo na 3 strony. No właśnie, co za tatuaż chcesz? Różę na ręce tutaj, z tej strony. Różę na ręce. W kolorze. Czerwoną różę. Co jeszcze miałam powiedzieć? Bardzo dobrze, z 3 strony, brawo Marenka. Dla chcącego niki nic trudnego, tak powiem. Pozdro z Norwegii, pozdrawiam. Patryk Kowalczyk, Marenka, ty taka zdolna, to się marnujesz tylko w tym domu. No jasne, że ja się marnuję w tym domu i się nie rozwijam.